Mam na imię Marcin, w firmie Teneg od wielu lat zajmuję się urządzeniami fiskalnymi. Przedstawię teraz Państwu jedną z operacji, którą można wykonać samodzielnie.
Zmiana czasu na kasie Posnet Mobile H S E J. Operator bez pomocy serwisu może zmienić w urządzeniu czas maksymalnie o godzinę. Wykonywane czynności. Logujemy kierownika. Podajemy hasło. Standardowo jeden, dwa, trzy, cztery. Czynność zatwierdzamy klawiszem razem. Z menu kierownika wybieramy strzałkami w dół do pozycji numer cztery programowanie kasy. Zatwierdzamy wybór klawiszem razem. Następnie wybieramy pole, data, czas i również zatwierdzamy klawiszem razem. Używając klawiszy numerycznych należy wpisać żądaną wartość, natomiast klawiszami przesuw lewo lub prawo możemy zmienić, e, pozycję kursora. Zmieńmy sobie z dwunastej zero cztery na godzinę trzynastą zero cztery. Daną czynność zatwierdzamy klawiszem razem. Kasa pyta nas o potwierdzenie wydruku i zmiany czasu. Daną czynność zatwierdzamy klawiszem razem.